Przez ostatnie 2 miesiące miałem okazję wybrać się do dosyć odludnych i dzikich zakątków Polski, o których bardzo niewiele wiedziałem. Te ujęcia to materiały, które razem z Wiktorią nagraliśmy w ramach kilku przyrodniczych projektów filmowych i które ostatnio mocno zmieniły moje podejście do Polski. Nigdy nie przypuszczałem, że zrobię filmik o takim tytule. Nigdy nie przypuszczałem, że z moich ust wypłyną aż tak pozytywne słowa na temat Polski. Bo z założenia, kiedy ktoś wyprowadza się do innego kraju, to raczej nie darzy jakąś ogromną sympatią tego kraju, z którego uciekł. Pod ostatnim filmem, w którym mówiłem o moim powrocie ze Stanów do Polski, otrzymałem bardzo spolaryzowane komentarze. Jedni składali mi kondolencje, mówili, że oczadziałem, że to bardzo zła decyzja. A inni mówili, że bardzo dobrze, że powinienem wrócić do Polski, że w Polsce jest najlepiej, a Ameryka jest przereklamowana. Jedno chcę sprecyzować, ten filmik nie jest próbą przekonania was, że Polska jest świetna. Nie jest też próbą obrony mojej decyzji o powrocie do Polski. Dla mnie moje wymarzone miejsce na świecie wciąż jest poza granicami Polski, bo taki mam charakter, bo tak widzę swoją przyszłość i z wielu innych osobistych powodów. Do niedawna jednym z tych powodów była taka prosta niechęć do Polski. Przekonanie, że nie ma tu nic ciekawego, że wszystko już widziałem i nie mam po co tu zostawać. Przekonanie, które wydaje mi się, że ma też część z was. Jednak te ostatnie 2 miesiące w Polsce, po prawie 5 latach spędzonych w Stanach, naprawdę sprawiły, że doceniłem Polskę jako miejsce na świecie. I teraz stojąc pomiędzy tymi dwoma ekstremalnymi przekonaniami, że w Polsce nie ma nic ciekawego i że Polska jest cudowna, chciałbym podzielić się moimi doświadczeniami i spróbować zatrzeć trochę granice między tymi dwoma przeciwnymi przekonaniami, zbudować jakiś niewielki most między nimi. Żeby to zrobić, zapomnijmy na chwilę o polityce, ekonomii, religii i polskim społeczeństwie, bo nie chcę tutaj rozmawiać o Polsce jako o narodzie i kraju, a raczej o Polsce jako o geograficznym miejscu na świecie.
Czuję, że każdy z nas ma takie wrodzone znudzenie miejscem, w którym się wychował. Stąd właśnie w nas ta chęć podróży i zmiany tego miejsca. Mam na przykład znajomą, która urodziła się i dorastała na Hawajach, na wyspie Oahu, tam gdzie zresztą niedawno byliśmy razem z Wiktorią. Rajskie plaże, surfowanie, tropikalna roślinność i widoki, dla których nie jeden Polak wydałby kilka swoich pensji, dla niej były właśnie tą szarą codziennością, którą znała od urodzenia. Zawsze marzyła o tym, żeby wyrwać się z tej swojej hawajskiej wiochy i przeprowadzić do większego miasta. W tym momencie mieszka ona w San Francisco, ma niewielkie mieszkanko w samym centrum miasta, żyje tam i pracuje od 2 lat i nie chciałaby wrócić za nic z powrotem na Hawaje. Tak samo ja dorastałem w przekonaniu, że wszystko co ciekawe znajdę poza Polską, bo Polska jest tą moją szarą codziennością. Od dziecka robiłem wszystko, żeby wyjechać jak najdalej i nigdy nie dopuszczałem myśli, że w Polsce może być coś wartego zostania tu na stałe. Aż w końcu rzeczywiście udało mi się wyjechać do Stanów i zamieszkać tam, co było spełnieniem moich marzeń i zdecydowanie ogromnie wpłynęło na moje życie. I tu właśnie moja perspektywa zaczęła się zmieniać, bo po kilku latach spędzonych tam, to właśnie Stany nagle stały się tą moją szarą codziennością. Zwiedziłem parki narodowe, widziałem niesamowite formacje skalne, góry, kaniony, pustynie i przez to przyzwyczajenie do Stanów i amerykańskich widoków, teraz przyjeżdżając do Polski, nie miałem wrażenia, jakbym wracał do tej mojej szarej codzienności, a wręcz przeciwnie, wydawało mi się, jakbym to z mojego codziennego życia nagle przyjeżdżał do nowego kraju na wakacje, żeby go pozwiedzać. Kraju, którego wciąż w dużej mierze nie znałem. Do tego wszystkiego Wiktoria, która niedługo będzie studiować tworzenie filmów przyrodniczych, od razu po moim przyjeździe wciągnęła mnie w kilka projektów, które wymagały od nas odwiedzenia właśnie tych najbardziej dzikich i wiejskich zakątków Polski, co już do reszty sprawiło, że zobaczyłem Polskę, jakiej nigdy wcześniej nie miałem okazji zobaczyć. Najpierw pojechaliśmy do Biebrzańskiego Parku Narodowego stworzyć film o warsztatach ornitologicznych dla Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków. Przez kilka dni spaliśmy w namiotach, budziliśmy się o 4 rano, żeby o wschodzie słońca uchwycić te kilka godzin największej aktywności ptaków. Nagrywaliśmy młodych ornitologów, którzy tak naprawdę poświęcają swoje życie pasji do polskich gatunków ptaków oraz ich badaniu i ochronie. A ja filmując tą ogromną bioróżnorodność biebrzańskich rozlewisk, wciąż jakoś nie mogłem sobie zakodować, że jestem w tej samej szarej Polsce, w której dorastałem. Później mieliśmy podobny projekt w Białowieskim Parku Narodowym. Znów ogromny zachwyt tą rozległą puszczą pełną dzikiego życia.
Następnie na Pomorzu rozpoczęliśmy zdjęcia do dokumentalnej krótkometrażówki, o której niestety jeszcze nie jestem w stanie wam dużo zdradzić. Wreszcie niedawno wróciliśmy z okolic Bieszczad, gdzie nagrywaliśmy materiał w Turnickim Parku Narodowym. Jeśli nigdy o nim nie słyszeliście, to dlatego, że ten park oficjalnie nie istnieje. Bywa nazywany nawet niewidzialnym parkiem. Jest to obszar przepięknej, prawie nietkniętej przez człowieka dzikiej przyrody, który od dawna powinien być parkiem narodowym, ale mimo wieloletnich starań przyrodników jeszcze się nim nie stał. Niewiele do tej pory znalazłem miejsc, w których możesz poczuć się sam na sam z naturą, bez turystów, bez technologii, bez samochodów, a Turnicki zdecydowanie był jednym z nich. Kolejnym odkryciem były polskie wsie, niektóre z nich praktycznie nietknięte od kilkudziesięciu lat, a swoją historią sięgające nawet kilkuset lat. Słowo, które rzucało mi się na usta w tych miejscach, to sielanka. Słowo, które tak na marginesie pierwotnie oznaczało utwór poetycki, który w sposób wyidealizowany przedstawiał właśnie uroki życia na wsi, życia zgodnego z naturą. Takich wsi jak te polskie może poza kilkoma sąsiadującymi z nami krajami nie znajdziesz nigdzie indziej na świecie, na żadnym innym kontynencie. A co za tym idzie, nigdzie indziej na świecie nie znajdziesz też tego specyficznego poczucia sielanki, które ja tutaj poczułem po raz pierwszy od wielu lat i za którym chyba nieświadomie też trochę tęskniłem, żyjąc w Stanach. Nie wiem, na ile tymi ujęciami i słowami pomogłem wam spojrzeć na Polskę i polską naturę z mojej obecnej perspektywy, ale mam nadzieję, że przynajmniej trochę pomogłem wam ją docenić. Oprócz nagrywania polskiej natury miałem też okazję nacieszyć się nią w sposób trochę bardziej aktywny, bo razem z Wiktorią postanowiliśmy zrobić kurs wspinaczki skałkowej w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, a wyglądało to mniej więcej tak.
Oprócz tego przed chwilą udało nam się również pożeglować po Bałtyku, co było dla mnie kompletnym odkryciem na nowo Morza Bałtyckiego i nadbałtyckich miasteczek. Tak. Podsumowując, czuję, że ten powrót do kraju pozwolił mi trochę się z tą Polską pogodzić, docenić to, co ma do zaoferowania i zrozumieć, że nie ma co kurczowo trzymać się swoich opinii, czy to na temat kraju, czy na temat człowieka, bo wystarczy niewielka zmiana perspektywy i nagle wbrew samemu sobie zmieniasz swoje zdanie o 180 stopni. To chyba tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.